Na wiosce Smilelandii pojawiły się pewne garaże, w których znajdują się prawdziwe twarze. Jak odblokujemy jedno zadanie, to w nim się znajduje twarz. Jak przyjaciele SmileSlow odblokują jedno zadanie, to wtedy odblokują też prawdziwą twarz, które znajdują się w tej grze. Po wykonaniu zadania 100 ziemi, Sebek będzie mógł otworzyć garaż, ale nie spodziewał się tego, co będzie w środku. Sebek był w totalnym szoku. Oglądajcie do samego końca. Co to są za garaże? Ej, sobie tak idę i nagle widzę jakieś garaże przede mną. Ej, przyjaciele, chodźcie, podejdźcie, podejdźcie szybciej.
Biegniemy, biegniemy!
Tu są moi przyjaciele ze Smilelandii.
Dawaj, dawaj.
No i przed nami są jakieś garaże, czyli jakaś gra. Jest napisane prawdziwe twarze. Ej, tutaj Sero pisze prawdziwe twarze. Czy to pokazuje nasze twarze? Jest SmileSlow, czyli ja.
O nie, ja tu jestem, Sebek tu jest.
Shiba, Sebek, Pati.
Ja tam jestem.
Ale Sebek i Pati nie pokazują twarzy. Sebek nie pokazuje twarzy.
No właśnie, co to ma znaczyć?
Pati też nie pokazuje twarzy. Alek tak samo nie pokazuje.
Będzie moja piękna buźka.
Wow, zobaczymy prawdziwe twarze, a następnie będzie też Shiba. Ej, to jest właśnie nasz piesek. Będzie też kot Pimpek, nie wiem, czy kojarzycie Pimpka. I najlepsza postać chyba Catnap. Wow, to będzie mocne. Catnap, nowa straszna postać. Zobaczymy prawdziwą twarz, ale pierwsze musimy wykonać w tej grze zadania różne. No to w takim razie, gdy je wykonamy, to wtedy otworzymy jakiś garaż, w którym znajdują się... O, widzę tam jakieś zdjęcie. To ja zobaczę. Tam też widzę jakieś zdjęcie. A tutaj też widzę. Wow, chyba widzę Pati. No a w tych garażach się kryją te zdjęcia, spróbujmy je odblokować. Ale żeby odblokować tutaj ten garaż, to musimy coś tutaj... Coś z domu Patrycji. Okej, są jakieś...
Czyli co, mamy przynieść coś z domu
To musimy biec do niej.
To dajmy pierwsze Shibę odblokujmy.
Patrycji?
Ej, to będzie ciekawe. Pierwsze takie łatwą postać, a później będziemy Sebka, Pati, Alka i Catnapa, i Catnapa.
50 drewna trzeba zdobyć.
Ja.
50 drewna.
To dawajcie wtedy. Mamy napisane zdobądź 50 drewna. Okej, czyli bierzemy w takim razie siekierki i idziemy kopać drewno.
To co, kopiemy?
Akurat na Smilelandii są drzewa.
Idziemy na rąbanie drewna.
Są Smilelandii, tak idziemy na rąbanie drewna. Musimy wykopać drewno w tej grze, bo takie jest zadanie. I wtedy odblokujemy pierwszą postać. Wtedy będziemy odblokować Shibę, która jest w tym garażu. Ale Shiba, czekaj, ja zawołam. Chodź tutaj, piesku! Ona też znajduje się na Smilelandii. Pokażę w Minecrafcie ją wam. Chodź tutaj, chodź tutaj! Gdzie on jest? Trzeba on powie, zaraz przybiegnie. Jak zagwizdałem, to zaraz przybiegnie.
No tu biegnie, tu biegnie.
O, jest! Biegnie, jest Shiba, patrzcie, to o tego właśnie pieska chodzi. To jest Shiba, nasz przyjaciel, który mieszka w Smilelandii, czyli nasz piesek piękny. I zobaczymy, jak wygląda w prawdziwym życiu, bo to on wygląda tak w grze. A zobaczymy, jak będzie w życiu. Więc oglądajcie, kliknijcie łapeczkę w górę.
Ja już mam 22 drewna.
Pamiętajcie o łapeczce.
Ja mam już 24.
Zostawcie jedną łapeczkę, dobra, okej, ile macie już drewna? 24?
20, 30.
23.
Okej, dobra, to już mamy, no to chodźcie, chodźcie. W takim razie idziemy.
To dawaj.
Czekaj, będę skakał. Jest wysoko, ale będę skakał.
Kładziemy wszystko do środka, kładziemy wszystko do środka w takim razie. A wy połóżcie łapeczkę, widzowie, pamiętajcie o łapeczce, kliknijcie teraz łapeczkę, pokazuję wam tutaj. Halo, zostawcie łapeczkę teraz, pokazuję, kręcę łapeczką, zakręćcie tak samo. Bardzo, ale to bardzo słodziak, dziób, dziuś, jaki fajny.
No, słodziaczek.
Ja, tak wygląda Shiba w prawdziwym życiu. Takiego pieska chciałbym mieć w prawdziwym życiu, a wy?
Fajny, elegancki taki.
Shiba, chodź zobaczyć ciebie, chodź.
No ja bym chciał, bardzo.
Chodź zobaczyć siebie, Shiba. Shiba idzie, podchodzi, patrz na siebie, jak ładnie wyglądasz. Ładnie, słodziak normalnie, jaki słodziak.
A czy jest jakieś drugie? O, jest drugie zdjęcie. Ej, tu można przejść dalej.
Ej, co jest na tym zdjęciu temu? Nie.
Ej, dobra, to jest takie dobre.
O, Shiba, jak ty wyglądasz?
Patrz, co to jest?
Jaki szczęśliwy.
Co to jest? Ej, ja tak się cieszę, jak zostawiacie łapeczkę. Widzowie, kliknijcie łapeczkę i subika, ja tak będę się cieszył. <laughs> Się cieszę. <laughs> Ej, no weź na tego słodziaka, no. Jaki słodziak, a dalej już zdjęcia nie ma, dobra. Mamy słodziaka, tak wygląda Shiba, piękny piesek jest. Dobra, chodźmy do kolejnego zdjęcia, odblokujmy Pati Sebka, bo to są ciekawi i wtedy Catnapa. Catnap to jest straszna postać. Czy on istnieje w prawdziwym życiu?
To dawajcie szybciutko.
To się okaże. Dobra, to następny niech będzie może Pati niech będzie, co? Pati.
To dawajcie Patrycję.
Dobra, to jest coś z domu Patrycji.
Patrycja, Pati, Pati. Okej, coś z domu Patrycji.
No to
Czyli...
Biegnę przynieść.
dawajcie, biegnijmy.
Okej, idziemy do domu Pati. Szybko musimy coś przynieść z domu Patrycji. No to więc do niej biegniemy, ale ona się zdziwi. Zdziwi i może się wkurzyć, bo pokażemy jej twarz. No nie wiem, czy powinniśmy, nie?
Ej, nie tak szybko, panowie.
Jak ona o tym nie będzie wiedziała, dobra, biegniemy, biegniemy, dawajcie, coś z domu Patrycji. Każdy musi mieć coś z domu. Kradniemy jej coś z domu po prostu. Okej, no to w takim razie wchodzimy do środka, a wy widzowie możecie wejść szybko na mój sklep. Zapraszam was tutaj! Na smileslow.pl mam różne poduszki, koce, szaliki, plecaki. Pokażę wam z bliska. Taka fajna poduszka dwustronna, grafika jest wszędzie, dookoła. Tak samo mam fajne skarpetki, które też mają grafikę i też tutaj jest napisane SmileSlow Team. Na środku, jak ubierzecie, to ładnie widać. No i też bluzy SmileSlow Team. Kto chce być w moim teamie, to zapraszam. I nie tylko, bo fajne mam też koce, pokazuję. Czekajcie, czekajcie, uwaga. <laughs> Czekaj. <laughs> Gdzie? No kurde, no co to się zablokowało? Kurde, poczekaj, daj mi chwilę. <laughs> Muszę odblokować, bo mój koc się zablokował. Czekajcie, zaraz go odblokuję, zaraz go odblokuję. Uwaga, uwaga, uwaga. Po! No kurde, blade, czemu on się zablokuje? Po! <laughs> Teraz! Zablokował mi się o krzesło. Taki właśnie kod SmileSlow Team są dostępne na moim sklepie smileslow.pl, patrzcie. I też tutaj jest logo SmileSlow Team. O, tutaj, jak widzicie sami, nie? Więc dużo jest rzeczy, wpadajcie, pierwsza linia w opisie. Elegancko się przykryje i no i można nagrywać. Teraz jest cieplutko w te chłodne dni, teraz jest pięknie. Dobra, mamy koc elegancko i teraz chodźmy jakieś rzeczy zabrać od Patrycji. O, Pati tu siedzi.
Ja mam telewizor jej.
Ja już jej wziąłem tyle rzeczy, że o chłopie.
Potrzebujemy Pati. Telewizor wziąłeś? Nie, no serio?
Dawaj, lecimy.
To ja biorę wtedy jej mikser, ona się wkurzy. Okej, bo Patrycja lubi miksować, w sensie, że robi sobie jedzenie na mikserze.
SmileSlow, odwróć się.
O nie, Patrycja patrzy, na szybko uciekamy, przyjaciele, dawajcie, uciekajmy!
Dawajcie, szybko biegniemy.
Dawajcie, uciekamy do z powrotem.
Uciekamy w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, szybko, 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 uciekamy!
Powrotem, szybko.
<laughs> Szybko w nogi, ukradliśmy jej kilka przedmiotów z domu. No i idziemy teraz to zanieść i odblokujmy jej twarz. Patrycja nas ściga, Patrycja za nami biegnie, ona tego nie chce. Szybko, my dawajcie, dawajcie, zatrzymy.
Szybko biegniemy.
Trzyma ładną twarz, trzyma brzydką. <laughs> Dobra, uwaga, biegniemy do drugiego garażu, będzie to druga postać i to jest Pati. Dawaj szybko, wsadźcie do środka, bo Pati biegnie za nami, jest bardzo blisko.
Dawajcie. Wkładam, wkładam.
Dawaj, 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 wkładaj, wkładaj, wkładaj. Uwaga, czy się otworzy, patrzymy, patrzymy, czy się otworzy. No, włóżcie do środka wszystko. I...
No musicie włożyć wszyscy, no.
Jest, jest, otworzyło się!
Wszystko.
Wow!
Patrycja!
Wow, Pati, nie wstydź się, nie ona zasłania, patrz, zasłania, ona się wstydzi.
Ale ładna.
Patrycja, wow. Ej, dobra, ona patrzy, ona zasłania wszystko. Ej, daj zobaczyć, daj zobaczyć, ona patrz, zasłania. Ona nie chce, żebyśmy widzieli. O, ale ona się wstydzi.
Ej, Patrycja!
<laughs> Alek, co jest? Alek, co ty masz? Alek!
Ej, a może... Ej, SmileSlow, weź na chwilę odejdź.
Nie wierzę w to, ej, mu się serca pojawiły. Alek, ja ci dam zaraz. Jak ja się wkurzę.
Odejdź na chwilę. Ej, Patrycja, weźmiesz...
Ej, co ty robisz, no? On Alkowi się spodobała, nie wierzę w to.
Ej, poczekaj. Pójdziesz ze mną na randkę potem?
Co? Oszalałeś chyba, wypadł mi stąd.
Co? Ej, nie się słyszeć tego!
Ha!
A Sebkowi się serduszka pojawiły. Ej, Sebek, co ty? No nie wierzę w to. Nie, nie, nie,
No,
Ej, ona będzie
zamykam, zamykam, zamykam.
petarda bomba!
moja!
Ej, Patrycja im się tak spodobała, ale ona jest moja, tylko moja, tylko!
Wara o niej! Ona będzie moja! Chodź tutaj.
<laughs> Nie, ona jest tylko moja.
Dawaj na solo, że ona będzie moja.
Co oni robią, nie wierzę w to. Ej, przestańcie.
To mi się podoba.
Przestańcie, powiedziałem.
Czemu?
Ona jest tylko moja!
To jak to?
<laughs> Tylko moja, SmileSlow Team tylko. Kto napisze w komentarzu SmileSlow Team, temu przypnę serduszko. Piszcie komentarze SmileSlow Team, SmileSlow Team, a nie Sebek, ani Alek. Dobra, idziemy teraz czekaj, weźmy może mnie.
Ej, kogo teraz?
Ej, mnie weźmy, zobaczmy, jak ja wyglądam, jestem ciekawy.
Dobra, co tu trzeba?
30
30
Oj, oj.
złota.
złota, o nie! Gdzie my to wykopiemy? Bierzcie kilofy. A ty schowaj te
Kilofy.
Dobra, ja mam.
serca. <laughs> On ma schowane, on ma pokazane serca w ogóle. Dobra, potrzebujemy złota, czyli musimy mieć kilofy i iść kopać w dół. No to kopiemy w dół, kopiemy, przyjaciele, kopiemy! Lecimy w dół, bo złoto jest w dole, skopane w Minecrafcie występuje bardzo na nisko.
Kopiemy.
Więc musimy się dokopać do stone'a, do piasku, o jest stone, tak mówiłem. I gdzieś tutaj powinien być węgiel, później złoto, o, jest węgiel, jak ja wykrakałem. Później złoto, później diamenty, może gdzieś tutaj będzie. Patrzymy, rozglądamy się. O, tutaj kopcie dookoła, przyjaciele, dookoła kopiemy. Tutaj z tej strony też nikogo, patrzcie, jak głęboko się wkopałem w ogóle, nie?
Dobra.
Kopiemy, gdzieś tutaj musi być, tylko wiadomo, trzeba troszeczkę się nakopać, zanim to znajdziemy. I jak widzicie coś? Z tej strony nie
Ja na
Mam!
ma.
razie... O, jest, mam.
Macie?
Mam, znalazłem!
A ja nic nie mam, XD, a oni trafili, dobra. To co, ile masz złota? Bo tam było 30.
4.
4, a ty, Sebek?
Ja mam 10.
14, to jeszcze potrzebujemy 16.
Kopiemy dalej.
16 jeszcze. Kopiemy dalej. O, coś mam! Co to jest? Co to jest? Nie, to nie jest złoto, to jest ruda rycyny?
O, kolejne 5, haha.
Ruda cyny? Nie no, masakra.
Ja mam jeszcze 6, mam 10.
Tak, kopiemy, kopiemy dalej, ale ja złota nie mogę znaleźć. No kurde, młode, co to jest grane? Dlaczego nie mogę znaleźć?
Dobra,
Kopię dalej.
Ile Sebek masz?
chłopaki, to chyba mamy to, no.
Ile masz?
Ja mam 20.
Ej, nie mogę znaleźć, jaki jestem pechowiec, no masakra.
A ja mam 10.
Ty, no nie mogę nic.
To chodźcie na górę już.
O, mam! Co to jest? Diamenty! Nie gadaj, nie, co to jest? Ruda aluminium? Co to jest, kurde, aluminium? What the... Co trafiam w ogóle, masakra?
SmileSlow, chodź na górę, chodź na górę.
No to weźcie mnie, wyciągnijcie. Weź mi rękę ktoś podaj. O, mam, czekaj, nie wyciągaj mnie! Ło! Ło! Ile złota kopalnia!
Co jest? Ile złota? Chłopie, chodź do mnie, patrz na to! Bogactwo, gościu! Miliony, miliardy!
Ile?
Miliony, miliony, gdzie ja się wkopałem?
Gdzie ty jesteś?
To jest kopalnia, nigdy tyle złota nie widziałem!
Ile ich masz?
Tysiące! Tysiące, patrz na to! Ile złota cały czas się ciągnie, chłopie, jakiś... Co ja znalazłem? Tyle nigdy w życiu...
Wow, widzę, dokopałem się do ciebie!
Tyle nigdy w życiu złota nie widziałem, serio! O gościu! Dawajcie, kopcie, o Sebek jest!
Wow!
Sebek, kop, kop, kopiemy! Ej, to nam się
Ja
Dobra,
przyda w wiosce!
30
kopiemy.
Ale nie, to się do wioski przyda, do wioski dawaj.
starczy, chodźcie już.
Do wioski kopiemy, no.
A, to kopcie, kopcie. Ja tu piecyki przygotowywuję.
Ej, ale jak ja trafiłem w ogóle... Trafiłem do jakiejś normalnie... Ej, ja miałem jakiegoś szczęścia i to poważnie szczęście. Nie? Nic nie było, nic nie było, nagle pum! Coś wielkiego. Ale jaka kopalnia, cała złota i pierwszy raz taką widzę. Wszędzie jest złoto? Aż tyle? Co jest? Aż tyle? Dobra, tutaj musimy wrócić, zaznaczymy teren wtedy w takim razie. Alek, wyciągnij nas! Ile tu złota?
No chodź, jak mam was wyciągnąć? Mogę wam kobla rzucić.
Podaj nam rękę, poważnie. Podawaj, dawaj, uff.
Rękę wam podać? Dobra, to czekajcie.
A Alek nas ściągnie jakoś. Alek, dawaj! O, jest.
O!
Dzięki, Alek. O, jesteśmy. Ej, tam na dole zaznaczcie to miejsce, to zaznaczcie.
Dobra, włóżcie tutaj złoto do środka.
Tam jest bardzo dużo, to... Zaznaczamy to, zaznaczamy to. Okej, teraz składamy, teraz wkładam, 50 mam. Włożyłem, o, przepala się. A drugi piec daję postaw, albo 3 na raz. A musimy to teraz przepalić.
Ty, dobra.
A w zasadzie tam nie było jakieś złoto napisane, nie? No, bo ruda złota to jest to samo, ale do...
A już mam sztabki, trzymaj.
A, masz tapki, okej, dodaj mi.
No, ile ich trzeba?
No 30.
30?
30 złota i wtedy mi odblokujemy.
Dobra.
Ja, ale to miejsce było takie kozackie. Nabierzemy 30, uwaga, mam 18. Czekaj, 20, 26, 4 jeszcze. Jeszcze 4 złota.
Dobra, rzucam.
4 złota, a pamiętajcie o łapeczce, widzowie, każda jedna łapeczka to jest jedno złoto więcej. Uwaga, teraz wkładamy do środka, zobaczmy, czy to się otworzy. Uwaga, uwaga, patrzymy. Otwiera się czy nie? O, jest, otworzyło się! <gasps> Co jest? Ej, to nie jestem ja!
To ty?
<laughs>
<laughs> Jak wygląda?
Ej!
<laughs>
Jak chłop wygląda, a jak w prawdziwym życiu.
Ej, to nie jestem ja!
Jaka pomarańcza była.
To nie jestem ja! No nie, no masakra!
Ej, w sumie raz się spotkałem i tak podobnie wyglądałeś.
Ej, to nie jestem ja, masakra!
Podobnie wyglądałeś.
Nie, no tragedia, to nie...
No patrz, ale niebieskie oczy pasuje.
Naprawdę?
Jakby nie było, pomarańczowy kolorek też pasuje.
No nie wierzę w to XD, a dalej co mamy?
Dokładnie. Skórę też taką ma.
O, to jestem ja, to jestem ja, to jestem ja, to jestem ja!
Oho!
To jestem ja, to jestem ja, to jestem ja.
O, zobacz, Alek, jak on wygląda.
Ale mięśnie, ojo.
To jestem ja, widzisz? To jestem ja, to jestem prawdziwy ja.
No, prawie jak w prawdziwym życiu.
Aż mi się w głowie zakręciło, ojeju.
Też patrz, to jestem ja.
Ojeju, ojeju.
No ale to ja, o, Alkowi się kręci w głowie.
To aż się w głowie zakręciło.
<laughs> Ale Alek w szoku. No.
Jakie mięśnie, ja chodzę tyle na siłownię, takich mięśni nie mam.
No właśnie, a ja chodzę tyle lat i widzisz i mam. No. Dobra, <laughs> idziemy dalej,
O Jezu.
Widzisz, Alek, musisz brać przykład.
to było ciekawe.
Ej, to teraz mnie, bo ja chcę zobaczyć, jak ja wyglądam.
Okej, to zaraz, czekaj, weźmy Pimpka i wtedy Catnapa, musimy się pospieszyć, wtedy Catnap będzie najlepszy. Okej, dawajcie Pimpka, Pimpek, co tutaj, 5 ryb. Okej, musimy iść złowić 5 ryb i odblokujemy Pimpka, czyli kota.
Mam wędkę, trzymaj wędkę.
No dawajcie, idziemy łowić.
Nie wiem, czy znacie Pimpka, ale Pimpek występował u mnie i zaraz go zawołam. Miau! <laughs> Może przyjdzie. Słuchajcie, Pimpek też mieszkał u mnie na Smilelandii, nie wiem, czy go kojarzycie, ale on też jest, znalazłem go. No i teraz co? Dawaj, łowimy, łowimy dla Pimpka ryby.
Ile rybek?
5 ryb. A dawajcie mi wędkę też, ja też chcę.
Ja też połowię, uwaga i łowimy, łowimy, przyjaciele, łowimy teraz ryby razem wspólnie.
To miał ci Sebek dać.
Przyjaciele są na rybach.
Ja wam wystraszę je.
Dobra, mam jedną.
Daj, daj, czekaj, czekaj. Ej, weź ty Sebek! No wypadł, no.
<laughs>
Ej, Sebka zrobiłem, pa!
Wystraszę.
Sebka złowił.
Zrobiłem.
Ej, Kiciuś, gdzie jest ten kot poważnie? Czekaj, patrzymy.
Ej, ciągnij, ciągnij, ciągnij teraz!
O, ciągnij, ciągnij. Jest, mam rybę, mam jedną rybę.
O.
O, złapałem, dobra.
Ja też mam jedną.
Okej, jak ryby są, to kot zaraz to wyczuje.
Mamy ile? 3?
Dobra, kolejnej. Ja już mam jedną, ty masz trzy, to jeszcze jedna? To jeszcze jedna, musimy O, jest kot, patrz, przybiegł, wyskoczył. Kot, to jest Pimpek właśnie, o tym mówiłem.
Siema, Pimpek.
To jest kot Pimpek Ocelot. Czekaj, nie ruszaj się.
Sebek, a ty ile masz?
Patrzcie, to jest nasz kotek.
Ja jedną.
Ej, to mamy 5.
To jest właśnie kot minecraftowy. Okej, mamy, no to idziemy, chodźcie. Okej, mamy wszyscy na spółkę, mamy ryby, wrzućmy do środka i zobaczmy, jak Pimpek wygląda w prawdziwym życiu.
To chodźcie, idziemy.
Jak ten kot może wyglądać w prawdziwym życiu, który tutaj skacze. No chodźmy zobaczyć, jest tutaj Pimpek napisane. Wkładamy do środka, dawajcie, wkładamy i zobaczmy, czy to przejdzie. Uwaga, uwaga, uwaga.
Dobra, jest 5.
I jest!
O, wow, jaki
Wow!
Wow, jaki ocelocik.
kocurek.
Ej, jakie mocne, dobra. To jest serio mocne, nie? Patrz na to.
No jakby nie było, powiem ci, że przestraszyłbym się go.
Wow! Ej, to jest drugie zdjęcie! Drugie zdjęcie!
A drugie jest?
Jakie realistyczne, jakie ładne!
Jaki słodziak.
Ej, słodziak, ale taki
No nie wiem, ja bym się przestraszył, jakbym go zobaczył w prawdziwym życiu.
Ty normalnie 8K.
mega mocno realistyczny, bardzo realistyczny, 8K albo 10K nawet bym powiedział. Jaki język ma, jo! Jaki język! Jakie oczy!
Ej, odejdź, bo mnie zasłaniasz tam.
Ja dobra, ej, Pimpek, ty lepiej, ja cię lepiej wolę Minecraftowego, bo w prawdziwym życiu to bym się ciebie bał.
Ups, sorry, nie chciałem.
Ja bym się bał, że mnie zjadłby.
No, ja bym się bał, nie? Dobra, to lepiej, ja tu bym się bał go.
I to teraz catnapa czy mnie?
Okej, teraz Alka dawaj. Alka i wtedy Sebka i Catnapa.
Dobra, dobra.
Okej, Alek teraz, da. 10 diamentów. Wow.
O, to jeszcze musimy wkopać.
Alek, ty masz diamenty, przecież ty jesteś diamencikiem.
Ja mam diamenty przecież.
Alek ma diamenty zawsze.
A, no to wkładaj je.
Dobra, to ja wkładam.
Alek płaci sam za siebie, Alek płaci sam za siebie.
A chcecie diamenty ode mnie? Trzymajcie, macie tutaj trochę ty, trochę Sebek.
Wow, ile on diamentów tam rzuca.
Dzięki, Alek, jesteś super.
Trzymajcie, dobra.
No, wkładamy do środka, wkładamy do środka, uwaga.
Wkładam. Okej, ile to dałeś?
I zobaczmy.
4, 10, dobra, mamy. I co?
Diamenty mieliśmy od razu i teraz patrzymy.
Ej, co taki chudy?
<laughs> Jaki chudy, ale ładny.
Alek, o.
Chudy, chudy.
Co jest? Ale dlaczego tak? Ja też się obrażam, idę stąd.
Takie nogi ja mam jak... Ty masz takie nogi jak moje ręce.
Obrażam się, ja tak nie wyglądam, idę stąd.
Patrz, ty masz takie nogi jak moje ręce. Czekaj, pokażę ci. O, jak moje ręce.
Dobra.
<laughs> Ja.
Ja stąd idę.
Jak on wygląda. Uuu, czekaj, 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 drugie zdjęcie. Wow!
O, Alek, umięśniony jesteś.
Dobra, ej, to jest mocne. Dobra, Alek jest umieśniony, serio. Ej, dobra, ty masz większe mięśnie niż moje nogi. Ja, jeszcze tak ładnie ubrany w koszulę.
Halo, słyszałem, że mięśnie jakieś. O, no, to tak, no, to ja, no.
Ja, Alek, ale jesteś umieśniony.
Za 20 lat, Alek.
I zapuściłem brudkę, patrz.
Wow, no fajnie, fajnie, fajne masz mięśnie.
I się trochę opaliłem.
Dobra, ej, to już wygląda inaczej.
W Chorwacji byłem, wiesz.
<laughs> W Chorwacji. Dobra, patrzymy dalej. Zobaczmy ostatnie dwie najlepsze postacie, czyli Sebek. Sebek będzie teraz i jeszcze Catnap. Okej, Sebek i Catnap zostali tylko ostatni. No to w takim razie co musimy zrobić u Sebka?
100 ziemi, a Sebek podobno ziemię kupował ostatnio.
Ziemię! To kopiemy!
To nie, ja mam trzy łopaty.
No dawaj, wrzucaj łopatę i kopiemy. Kopiemy!
Dobra, to kopiemy, kopiemy.
Kopiemy! Kopiemy! Wykopmy ziemię!
Ja mam diamentowe, mogą być łopaty takie?
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, lecimy, sium.
Wrzucaj. Okej, kopiemy, kopiemy, dawajcie, dawajcie. Wsiu, zasuwamy!
Spadłem gdzieś.
Zasuwamy! Ziu!
W jakieś dziury wpadłem.
Musimy wykopać 100 ziemi, więc dużo trzeba kopać. Ale we trójkę damy radę szybko. Ja już mam 30.
Ale tu ziemi jest na dole, ty.
Patrz, uwaga, kopię, kopię, kopię. Ja już mam 30, 34, 35, patrz jak szybko.
Ja już mam stack, ja mam stack już.
Wziął, wziął. 40 już mam, patrz jak szybko.
Ej, dobra, to dawajcie, bo ja już mam.
Dobra, ja już mam, słuchaj, 64 sztuki.
Już macie? Dobra, mam 53, okej, szybko.
No ja mam 56.
To nam szybko poszło. Dobra, wkładamy do środka. Uwaga, i teraz patrzymy. Pum, wszystko jest.
Dobra, i co będzie?
Otwiera się.
<laughs> Jaki gruba!
Co? Co?
Sebek!
Toż to niemożliwe jest!
Sebek!
No nie, no dobra, no tak wyglądam.
Sebek, jaki gruby! A on wszedł tam, Alek wszedł do środka.
Tu jest przejście.
Jaki wielki!
Wejście?
O, weszli do środka? Tu można wejść do grubego?
To można wejść, ty.
Jak cię kręcę, jak ja mam czerwone oczy.
Wow! Ej, Sebek, tu wyglądasz jak model.
Oczy?
Ty masz nie czerwone oczy, tylko czerwone te włosy.
Czerwone włosy, no, pomyliło mi się.
Oczy masz zielone, tak? Tutaj. Zielone. A, tutaj nie masz. Dobra, ale patrzcie.
Tu ma w szoku.
<laughs> Ja się...
Chłop w szoku. Ej, ale to już jest ładne. Widzowie napiszcie, dziewczyny niech napiszą, ładny czy brzydki. Niech ocenią. O, ocencie tego i ocencie tego.
Model!
Tu jest ładny czy brzydki, o. <laughs> Ładny czy brzydki. Dobra, idziemy. Ostatnia najlepsza postać to będzie Catnap. Catnap w prawdziwym życiu. Zobaczmy, jak wygląda Catnap. Czyli ta postać taka z Minecrafta, z Poppy Playtime. Tylko musimy uważać, bo ona też gdzieś tutaj chodzi po wiosce Smilelandii poważnie. No i w takim razie tutaj musimy przynieść 20 fioletowych rzeczy. 20 fioletowych rzeczy.
Ej, tak się składa, że ja coś na chacie mam.
Okej, to idziemy szukać.
Ej, to dawajcie, idziemy.
Chodźcie do mnie.
I odblokujemy Catnapa, tam coś widziałem, dobra. Okej, w takim razie idziemy szukać 20 fioletowych rzeczy, musimy pójść i poszukajmy to w domach w Smilelandii u nas, nie? Coś fioletowego, coś fioletowego. O, to wezmę.
Dobra, biegniemy, dawaj, dawaj.
Dobra, to wezmę fioletowe, co jeszcze fioletowe? Alek, idź do siebie szukaj. O, tu są jakieś fioletowe, czy winogrona fioletowe, dobra, biorę.
Do siebie.
To co fioletowe?
Ratunku, ratunku!
Picie Enderfizz fioletowy. Co się stało? O nie, Catnap wszedł!
Smile slow, smile slow!
To jest właśnie Catnap straszny w Minecrafcie, patrzcie, jaki wielki!
Zostaw mnie! Ej, ty, co mnie ruszasz?
To jest Catnap, który jest straszny w Minecraft, no.
Nie ruszaj mnie!
O nie, zjadł Alka normalnie wszamał. Alek został zjedzony, dobra? Ale czekajcie, tu musimy fioletować, tylko mnie nie jedz, proszę, nie jedz mnie. Nie jedz mnie, Catnapie, muszę odblokować twoją twarz. Szybko przed nim uciekam.
Szybko, fioletowe rzeczy, fioletowe rzeczy potrzebujemy. Tam było 20, a Sebek musi 10, ja mam 10. Dobra, gdzie są fioletowe rzeczy? Patrzymy, może tu gdzieś będą fioletowe, fioletowe. O, tu jest jakaś piłka. Kula, kula, biorę, biorę, biorę ją, zbieram. Okej, wziąłem fioletową rzecz, dobra. Następna fioletowa, jaka by to... Tam coś jest fioletowego. Okej, biorę, ten automat cały zabieram. Fioletowe rzeczy, jak fioletowe, to fioletowe wszystkie. Dobra, ja już mam trochę tych rzeczy. Okej, sporo ich już mam.
Ej, chłopaki, ja już chyba 10 sztuk mam.
Okej, Sebek, szukaj szybko, Sebek, szukaj fioletowe. I ja nie wiem, co jeszcze wziąć. O nie, u mnie mało fioletowych. Sebek musi znaleźć jeszcze więcej niż 10. Uważaj, tu jest catnap w ogóle.
Dobra, to muszę iść na górę. U góry tutaj powinno być i z 15.
No właśnie, zbieraj fioletowe rzeczy, zbieraj, zbieraj, zbieraj. Co jeszcze bym mógł wziąć? To? Nie wiem, czy to wziąć. Nie wiem, jakie fioletowe rzeczy, widzowie. Fioletowe rzeczy.
Ej, dobra, mam tutaj 16.
To biorę. Dobra, biorę, okej, troszeczkę ich też mam. Szybko, dawaj, uciekaj, bo tu jest catnap, jak on cię zje, to nie odblokujemy jego twarzy, a musimy zobaczyć.
Okej, szybko biegniemy.
Ja już biegnę, czekaj, Sebek za mną. Tu jest straszny catnap, jak on cię rozwali, zje, to wtedy już tego nie odblokujemy, rozumiesz? Ostrożnie, uważaj, uważaj.
No rozumiem, dawaj szybko.
Dawaj, dawaj, biegniemy, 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 szybko, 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 jazda! Dawaj, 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 dawaj! Szybko odblokujmy ostatni garaż catnap, ostatni garaż, o nie! On stanął naprzeciwko garażu, chce zablokować nam dostęp!
O nie, o nie, o nie, nie, co on tu robi?
Nie zobaczymy jego prawdziwej twarzy, jeśli go nie odpędzimy. Musimy go przesunąć, Sebek.
Czekaj, ja go popcham, ja go popcham, nie wiem, dam mu może jakąś rzecz.
Dawaj, Sebek, włamujemy się, włamujemy się! Dawaj, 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 on odpycha, odpycha, uderza, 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 uderza. Patrzcie, blokuje dostęp do wejścia. On nie chce, żebyśmy pokazali jego prawdziwą twarz.
Czekaj, ja wejdę z rozpędu, hop, siup, o nie, o nie, o nie, odpycha mnie, odpycha.
On nie chce, patrz, widzisz? Uważaj! No, odpycha, odpycha, odpycha. Patrz, jak nawala z pięści. No weź catnapy, no weź catnapy. Chodź, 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 przejdźmy, przejdźmy, dawaj, wrzucaj to, wrzucaj to, wrzucaj to! Wrzucaj to!
Damy radę, damy radę, damy radę!
Puszczaj nas, catnapie, słyszysz? Puszczaj nas, puszczaj nas!
Ale już! O, jest, otworzyło się!
Puszczaj nas, ale już, o jest! Otworzyło się, otworzyło się! <gasps> Jak on wygląda?
Co?
Co jest?
Ej, co to za kot?
Ale wygląda w prawdziwym życiu, jakie ma zęby, jakie oczy. Ja, to jest on. On jest w prawdziwym życiu, patrzcie. Dosłownie inaczej on wygląda. Następnie. <gasps> Jak on, jak pluszak, jakiś słodziak. Ej, chciałbym takiego pluszaka dotknąć.
To już fajnie, no, a te pierwsze zdjęcie nie za bardzo.
Ale fajnie. No, jaki plusiaczek fajny. A idziemy dalej, zobaczymy. Od kolejny z... <gasps> On zaatakował jakąś... I tą zabawkę zaatakował inną zabawkę w prawdziwym życiu.
Lalkę chyba jakąś.
Lalkę zaatakował. Ej, dobra, to już nie jest fajne. Zaatakował normalnie lalkę, widzicie? Tam na dół. Patrz na to.
Czymś czerwonym na nią, nie wiem.
Czymś czerwonym. Ej, dobra, to już jest creepy. Dalej są zdjęcia? Nie. Dalej są. <gasps> To jakaś normalnie dziewczyna jest. Widzisz ją tam?
No, ej, ona tam na kotecie miejscu siedzi.
W prawdziwym życiu jest dziewczyna jako catnapem. Siedzi na tym, co się wspinają koty. Jest bardzo niewyraźna, ale widzimy jej prawdziwe życie. Ja, dobra, ej, Sebek, szybko zwiewamy. Nie chcemy tu być. Szybko, zwiewaj, zwiewaj, chodź, uciekaj, uciekaj, Sebek!
Uciekamy szybko!
Nie w tym kierunku, <laughs> nie opowiem tam, dobra, ja uciekam. A wy możecie wejść i szybko uciec na mój sklep. Zapraszam was, słuchajcie, i widzimy się jutro. Możecie kliknąć tutaj, wam pokazuję w to miejsce. Kliknijcie, zobaczcie, co się stanie. Tu wam się coś wyświetla i tutaj możecie sobie kliknąć elegancko. Dawajcie, macie na to 3 sekundy, nie zdążycie kliknąć. 2, 1, klikaj tutaj, szybko klikaj!